Ale dzisiaj piękna pogoda. Jestem na spacerze, siedzę na ławce. No, kółko zrobiłem. Niecałe, pół kółka. Temat dzisiejszego dnia: Plejadianie i my. No tak, bo te filmiki są na tych YouTubie, ludzie brednie mówią. To są bardzo popularne te filmiki. Tak, czekamy na Plejadian, oni nas zbawią, wyślą energię, będziemy mieli podwyższoną wibrację dzięki Plejadianom. Oni dbają o nas, troszczą się o nas. Tak, proszę Państwa, nie mają co robić. <laughs> Czy się troszczą? Może trochę się troszczą, bo miałem osobiste spotkanie z tymi Plejadianami. No to było dawno temu. Ponad 20 lat. Ile? 20 chyba 5. Tak, już jest teraz 25 lat temu. Ale to się nie da zapomnieć, proszę Państwa. Idzie człowiek niespełnosprawny. No, poczekamy, aż przejdą, bo temat jest taki, że chcę porównać Plejadianie i my. Ich zachowanie, proszę Państwa. No, żyją w warunkach dziwnych, dla mnie dziwnych, proszę Państwa. Wszędzie widziałem brązowo. Tak, ciemno, półmrok. Tak, tam nie było tak jak tutaj, proszę Państwa, pięknie. Co mnie zadziwiło, pierwsze, co mnie zadziwiło to, że jak dotknąłem tego jednego Plejadianina, to już straciłem przytomność i się ocknąłem, jak mnie taskali. To mnie zdziwiło, proszę Państwa, jak to możliwe, że urwał mi się film. Taskali mnie po gruncie, po ziemi, to wiem. I to było wszystko brązowe. Spojrzałem do góry, chciałem zobaczyć, kto mnie dźwiga. No nie mogłem zobaczyć. <laughs> Jakoś tak zrobili, ale widziałem przed sobą te no niebo, można to nazwać. Wszystko taki kolor brązowawy. A potem jak przeszliśmy tą ścianę, to jeszcze bardziej się zdziwiłem. Jak to? Przechodzimy przez ścianę. Po co im ściana, jak oni potrafią przejść przez tą ścianę? Tak sobie pomyślałem. To może kogoś się boją. Dlatego ta ściana jest, a oni potrafią przejść. Ja z nimi przeszedłem. No. Proszę Państwa, co mnie jeszcze zaskoczyło? Te oczy. Oczy. Wygląd twarzy. Kształt czaszki podobny do naszej, proszę Państwa. Włosy to samo, uszy to samo, tylko większe mieli. Zarost na uszach, no to mieli tak jak ja, identyczny. To też mnie zaskoczyło, bo nigdy nie widziałem u ludzi takich zarost. Ja mam taki zarost. I oni też mieli taki właśnie ten zarost.
No, oni, ten jeden, który ściągnął, ten miał ściągnięty ten kaptur, bo tamci byli w kapturkach. Było tak, że ja nie widziałem ich twarzy, to wziąłem ich za ludzi. Dopiero jak się zbliżyłem do tego przywódcy i ten zapach poczułem, a zapach był właśnie, proszę Państwa, fizyczny. To nie było coś takiego jak energia odpychająca, jak mamy do czynienia z ludźmi. Człowiek nam się nie podoba, coś czujemy, że nie. Jest ta wibracja. A tu był fizyczny, ten taki nieprzyjemny zapach. To mi przeszkadzało. To jest ta różnica między nimi. Ale szukają. Szukają miłości. <laughs> Było w tej rozmowie z nim, jak mnie zapytał, skąd wiesz, czego szukamy? A skąd wiesz, czego szukamy? No wtedy właśnie odpowiedziałem mu na to pytanie, że wszyscy szukamy tego samego. No. I co więcej, proszę Państwa, no, były dużo pytań, była rozmowa, fajna rozmowa, bo on nie był taki wylewny, a ci w ogóle nic nie mówili, tylko stali. Stali i się przyglądali. I jak zawisłem w powietrzu, bez słów, przystąpili do działania. Ale teraz porównanie, proszę Państwa, bo nie będę powtarzał tego, co przeżyłem. Jest to dostępne na filmikach moich sprzed kilku lat. Zrobiłem to bardzo późno, bo mnie coś hamowało, żeby tego nie robić. Ja nawet nie myślałem, że są filmiki o YouTube, o tym, o UFO, że to się tym interesuje, bo to nie był temat mój ulubiony, proszę Państwa. Nawet no, w tym czasie normalnie sobie żyłem, pracowałem, chciałem mieć dom jak wszyscy ludzie. To zakłóciło. To spotkanie z nimi, proszę Państwa, zakłóciło moje życie. No, zmieniło, ale przydało się na pewno. Niezwykłe spotkanie. 3 dni, czy tam 2 dni po tym właśnie głównym spotkaniu miałem takie mgliste między snem a jawą. Oni tak to zamazali, żebym po prostu nie pamiętał tego, co mnie uczyli. Ale uczyli mnie i starali się, żebym zapamiętał. Jeszcze mi ten groził, pamiętam, jak się nie nauczysz, to cię nie wypuścimy. <laughs> No i pojąłem, o co chodzi. Takie figury geometryczne, a ja tego bardzo nie lubię. Wiem, że zawsze miałem, proszę Państwa, dwóje z matematyki. Nie lubiłem matematyki, a to takie przydatne w życiu jest. A teraz to doceniam to, proszę Państwa. No ale nie wszyscy lubią wszystko. Tak to jest. I co jeszcze? Między innymi wy chcecie, żeby oni przyjechali na ziemię, podwyższyli wam wibracje, wysłali jakąś wibrację. Takie bzdury są na YouTubie, no, że Plejadianie są coś lepszego niż my. Proszę Państwa, jakby byli lepsi, to po co by się tu zjawiali?
Właśnie. I im tak bardzo zależy na tym. Oni się od nas uczą. Jesteśmy wspaniali. Proszę Państwa, w nas jest cała wiedza duchowa. Odkrycia, to co teraz robimy przez fizyczne jakieś tam instrumenty, wszystko jest w nas. Się odkrywa wtedy, kiedy poznajesz siebie. Ale żeby to zrobić, do siebie trzeba być bardzo uczciwy. Trzeba być do siebie sędzią. Nie ukrywać swoich wad i przewinień w stosunku do świata. Jakieś przemoc dokonujemy, musimy sobie wybaczyć i starać się pokonać to, co robimy, co jest niezgodne z naszym sumieniem. Wtedy podwyższamy tą wibrację. To nie Plejadianie nam podwyższą. My mamy to. My te wibracje mamy, proszę Państwa. My po prostu sięgamy to po to, co jest w nas. To nie ma żadnej tajemnicy, ale ciężko właśnie to zrobić. Dla wielu ludzi, no proszę Państwa, w jednym życiu to jest nieosiągalne. Ale jakiś postęp zawsze jest. Nawet jak tego nie robisz, to życie cię tak kopie, że powoli, mozolnie posuwa się do przodu. Lub czasami się też cofasz. Cofasz się i powtarzasz ten sam błąd dotąd, aż zrozumiesz. Raczej ludzie nie rozumieją. Zganiają to na przypadki, na innych ludzi, proszę Państwa. Wielu ludzi nie obserwuje siebie. Aron tam medytuje, ten jasnowidz. Dla mnie medytacja, proszę Państwa, polega na tym, żebym ja wyszedł poza umysł, się wydostał. Rozumiecie? Wyjść poza umysł. Bo jesteśmy tak by w środku, a dookoła nas krążą te myśli. Odgradzają nas od tego światła i wielu rzeczy. Tak, wielu rzeczy, których nie można słowami określić. Teraz, kiedy obserwuję siebie, to staję się szybszy od myśli, a myśl jest szybsza od światła. Wyobraź sobie, że ty musisz być szybszy od światła. Wydostajesz się poza te myśli, obserwujesz siebie. Więc zachęcam cię do samoobserwacji, poprawiania siebie. Zobacz, jak się zachowujesz w sytuacjach takich jak ja wczoraj, 2 dni temu, czy wczoraj, nie pamiętam, wczoraj miałem spotkanie, przedwczoraj, tak, z kobietą i tak dalej. I jako jasnowidz ja to powinienem przewidzieć. No mógłbym to przewidzieć, ale gdy to przewidzę, to to nie doświadczę. Trzeba doświadczyć. To znaczy, jest coś takiego, co się w naszym życiu wydarza bolesnego i teraz, czy odczuwasz ten ból? Obserwując siebie, widzisz zmianę wibracji, masz wypieki na twarzy, serce ci bardziej bije, jest coś, coś się dzieje w tobie. Poprzez to, Że pobudzasz się poprzez te działanie, to działanie ma na ciebie wpływ. I teraz stań się mistrzem tych emocji, żebyś był nieporuszony, żeby twoja częstotliwość tej energii siły życiowej była niezakłócona. I o to właśnie chodzi, proszę Państwa. Ta cała tajemnica jest w nas. Nie u Plejadian. Nie szukajcie, że Plejadianie wam zmienią życie. Nie, proszę Państwa. My możemy im pomóc. I po to tu przylatują, proszę Państwa. Czy jesteśmy lepsi od nich? My i Plejadianie. Lepsi. No wygląd mamy taki sam jak oni. Są to istoty człowiekopodobne, chodzące na dwóch nogach. Bardzo dziwne, proszę Państwa, bardzo dziwne, z innej planety. Chodzą na dwóch nogach. A z jakiej planety? Bo tam mówią, że Orion. Ja tego jeszcze nie doszedłem do tego, proszę Państwa. A nie będę Wam powielał te brednie z internetu, jakiś tam Orion i tam dalej. No są badania, to może to ludzie wiedzą. Ja się tym nigdy nie zajmowałem. Więc ten temat nie będę omawiał. Te istoty, które ja spotkałem, Plejadianie, no chyba Plejadianie. Blond włosy, proszę Państwa, wysocy, no wszystko się zgadza. No nie są tacy piękni, jak tam Irinka Liszczyk przedstawia. Piękne te twarze, biała skóra, niebieskie oczy. No tak, typ nordycki. Nordyk. <laughs> Tak, no Niemcy tak sobie wyobrażają, że są najlepsi, pochodzą od nich. No z Oriona przyszli, proszę Państwa. A może byliśmy na Orionie, kto wie, czy nie. Stamtąd pochodzimy też. Jako dusze możemy po całym wszechświecie wędrować sobie. Więc nie tylko Niemcy. Ludzie idą, więc poczekajmy.
When I rented over here, the Basin Suite, I saw coyote once in my
Tak, nie nagrywam ludzi, bo w Kanadzie ludzie się obawiają być na internecie. Jesteśmy zaszczuci w tym systemie teraz politycznym. Zaszczuci jesteśmy. Ludzie się boją jeden drugiego. Więc, proszę Państwa, jesteśmy bardzo potężnymi istotami. Możesz być potężny. Czy ja jestem jasnowidzem? Bo często tam pada takie dociekliwe pytanie, a nawet złośliwe. No jesteś jasnowidzem. Jestem, proszę Państwa, nieoficjalnym, który się do tego nie przyznaje. Dlaczego jestem jasnowidzem? Bo to zauważyłem u siebie, że przewiduję takie rzeczy, które ludzie nie widzą.
To znaczy, jest dom do pomalowania, do budowania, coś, ja widzę, co brakuje od razu, co inni ludzie nie zauważą. Spotkania, też wyprzedzę to, co się wydarzy. Takie, które mogą mi być nieprzyjemne dla mnie. To ja mam już sen proroczy. Jak masz te czołowe oko otwarte, czakrę, no to proszę Państwa, jesteś tym jasnowidzem. Czy Aron Jasnowidz jest Aron? Proszę Państwa, no ogłosił się jasnowidzem. No taki prawdziwy jasnowidz tego nie robi raczej. Ale też nie wiem, czy on jest jasnowidzem, proszę Państwa. No mówi, że tam z aniołami rozmawia, z Jezusem i tak dalej. Moim zdaniem niektóre doświadczenia duchowe to się nie powinno omawiać publicznie. Że jesteś lepszy, ja mam spotkania, ja, ja i ja, ja, ja. Aron, bądź skromniejszy. Pozwól ludziom być mądrzejszymi od ciebie. To jest sztuka być jasnowidzem. Bo ty masz służyć tym ludziom, a nie żeby oni ci służyli i cię słuchali tylko, panie Aronie. No ale zostawiam cię w spokoju, ty masz swoją drogę. Źle nie chcesz na pewno, rozwijasz się, masz swoją drogę. Aronie, nie palisz, nie pijesz na pewno, do złego nie namawiasz, nie rozumiesz szczepień, tylko chcesz to szczepień, bo to niby przeznaczenie, że nie możemy tego uniknąć. To, co szkodliwe, możemy uniknąć i to unikniemy. Proszę Państwa, albo ten cały król Sanjana, król Lehii. No ja to doceniam jego, proszę Państwa, odkrycia. Jego punkt widzenia, no nie zgadzam się z wieloma rzeczami, ale doceniam, że ten człowiek ma głębię duchową. On do czegoś doszedł. Proszę Państwa, on się hartuje. Nie wiem, co się dzieje z nim, bo nie nagrywa, ale coś tego. Z czym się nie zgadzam? Z czym się nie zgadzam? O płaskiej ziemi nie będę mówił. Proszę Państwa, bo ja nie jestem astrologiem, ale wszystko jest w nas. Możemy to odkryć. Cały wszechświat. Wszystko te czarne dziury. Jak poznajesz siebie, jesteś swoim obserwatorem, do tego dojdziesz. Teraz z czym się nie zgadzam. On mówi, że numer jeden jest najważniejszy. Jak dobiegasz do mety, jesteś pierwszy. I te czakry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ta czołowa, ta cała koronna czakra, proszę Państwa, on nazywa pierwsze. A Hindusi nie mają racji. Chwileczkę. Królu Sadzianga, słuchaj. Sadzianga.
<clears throat> Jeśli masz 1 złoty, a ja mam 7 złotych, to co jest większe? Za 7 złotych to ja kupię więcej, jak za 1 złoty. A Jezus to powiedział, że ten, kto jest ostatni, będzie pierwszy. Zobacz. A ten, który jest ten pierwszy, do mety dobiega, będzie ostatni. W duchowości inaczej się liczy. Jest inna matematyka. Inaczej się to wszystko odbywa, proszę Państwa. To się dowiedziałem od Plejadian. <laughs> No proszę Państwa, no tak, inaczej się to wszystko odbywa. Czy byli przyjaźni do mnie? No nie. Znaczy trzymali się na dystans. Tak. Nie byli wylewni na pewno. Nie byli wylewni, nie byli przyjaźni, więc oni nie zmienią mojego życia na pewno. Wpłynęli na moje życie. No, tego, co zrobili, taką przemoc. Wpłynęli. Trochę spowodowało to, że się przebudziłem. Zmieniłem ten styl. No to było przydatne trochę to spotkanie i to było niezwykłe w moim życiu wydarzenie, czego inni podobno nie doświadczyli. Nie mówię, że tylko ja jestem taki, ale jest tak, proszę Państwa. I teraz jasno widzę. Jasnowidz przewiduje. Nie wszystko. Musi to pierw zobaczyć, tak poczuć. Nie, że wybiega 1000 lat do przodu. Może tak być. Do tego jeszcze... No, właściwie się nie zastanawiałem nad tym, szczerze mówiąc, proszę Państwa, żeby komuś prorokować. Choć jak było ten Fame MMA 5, ktoś prosił mnie, żebym zgadnął te walki, to zgadłem wszystkie walki, trafiłem, ale to trzeba się skupić nad tym, proszę Państwa. Jasnowidz może trafić w loterię. No, Jasnowidz. Trzeba było zrobić taki challenge dla tego Arona Jasnowidza jakiś. Niech postawi kartkę, tak jak ja to robię. Niech go posłucha ta kartka. <laughs> No, to już będzie duże osiągnięcie, proszę Państwa, jeżeli to zrobi Aron. Ja go nie chcę ośmieszać. Nie, nie. Ja mu daję spokój. Tak, to żartuję sobie, proszę Państwa. No. Ma to swoich zwolenników. Ci ludzie chcą do czegoś dojść. Założyli to stowarzyszenie twórców, twórczy, społeczeństwo twórcze. Robi się następna organizacja. Następne będą wybory i będzie to samo, proszę Państwa, bo to wszystko jest na zewnątrz się dzieje. Można się spotkać. Ja rozumiem, że ludzie się spotykają, wymieniają, czują się z sobą dobrze. To jest normalne. Ale jeżeli tworzymy coś i zaczynamy kontrolować jeden drugiego, słuchaj, masz pomysł, ale my tu sprawdzamy, czy się nadajesz, no to jest dla mnie to samo, co teraz. To daleko nie pójdzie. To już jest ta cenzura, więc jego pomysł na zmianę świata Nie wypali. Zmianę świata można tylko dokonać poprzez zmianę siebie. Ludzie muszą zaskoczyć jeden od drugiego. Jesteś tym światłem. Idziesz i to światło twoje promieniuje z siebie ta miłość, ona rozpala inne światła. Niektórzy się będą się przed tym bronić, ale będą tacy, które to światło pobudzi. Więc to jest ta zmiana świata. Gdziekolwiek się pojawisz, będzie niebo dla ciebie otwarte. Będziesz niebem dla innych. Co to jest niebo? To jest ta właśnie błogość, proszę Państwa, którą czujesz w sobie. Nie masz tych lęków, tej depresji. Bo skąd się bierze depresja? Pomyślisz o czymś negatywnie, a może to będzie. Zaczynasz rozmyślać. Energię dajesz, zasilasz to, bo masz moc zasilania, tworzenia i tworzysz piekło swoje. To jest ta depresja. Znajdujesz się nie w depresji, jesteś w piekle za życia. Ty się męczysz i ciężko się wydostać z takiego piekła. Przechodzisz naprawdę tortury. Ten strach cię niszczy. Niszczy. Aż w końcu masz tego strachu dość, zbuntujesz się i ci przejdzie. To jest depresja, proszę Państwa. Wydostajesz się. Lub jak jesteś, nie masz takiej wiary w siebie, to przeważnie sięgasz po jakieś lekarstwa. I to cię bardziej ogłupia i lądujesz w wariatkowie. A stamtąd się nie wydostaniesz, bo nie ma lekarstwa na takie duchowe sprawy, proszę Państwa. Nie ma. To są szpitale dochodowe. Dzięki tobie te szpitale istnieją, te leki się sprzedają dobrze. Nie ma lekarstwa na to. Mózg nie jest zbadany, a oni już mają lekarstwo. <laughs> Proszę Państwa, no to jest, co się dzieje w tym świecie? Tylko biznes. Kiedyś lekarz to był z powołania, z miłości leczył ludzi. To był czarownik. To była osoba duchowa. Proszę Państwa, ona miała wysoką wibrację, ta osoba, i dotykiem dotykała, przekazywała tą energię i człowiek zdrowiał. Lub na odległość, jak tam Aron mówi, że tam zdrowiają na odległość. Zdrowiał, nie każdy może się wyleczyć. Jak będziesz zablokowany, to nie dopuścisz do siebie tej energii, ona nie przepłynie. Ale są tacy, że chcą wyzdrowieć, bo poprzez chorobę ludzie też się uświęcają w cierpieniu. Czy to jest nam konieczne, potrzebne?
No, mój kolega idzie Czech. Proszę Państwa, fajny gość z Czechosłowacji, duchowy, mamy tematy. Więc czym się różnimy między sobą, Plejadianie, proszę Państwa? Niczym się nie różnimy. Oni nie są lepsi ani gorsi. Jesteśmy wszyscy jednacy. Na razie.